Dlaczego mamy tak silną zdolność do porozumiewania się ze sobą? Może dlatego, że nauczyliśmy się dawać rzeczy, które są dla nas ważne, dzielić się naszymi chwilami, naszymi zwycięstwami, a nawet naszymi smutkami. Stawiamy się ponad własnymi interesami, aby zobaczyć uśmiech drugiej osoby. Ale wtedy pojawia się ten cichy głos, prawie zawsze ignorowany, który ostrzega nas przed niebezpieczeństwami bycia zbyt miłym, zbyt przyjaznym. Żyjemy w świecie, w którym nie zawsze otrzymujemy tyle, ile dajemy. I to jest trudna prawda do przełknięcia. W tym świecie pełnym ludzi o dobrym sercu nie jest rzadkością spotkać tych, którzy kończą wyczerpani, finansowo, emocjonalnie, energetycznie, przez sam akt dawania bez rezerw. Taka niepohamowana hojność może być niebezpieczna. Może zagrozić naszemu zdrowiu, naszemu spokojowi ducha, a nawet naszej przyszłości. I właśnie o tym dzisiaj porozmawiamy. Jak życzliwość, jeśli nie jest dobrze zrównoważona, może być mieczem obosiecznym. To uczucie radości, które pojawia się, gdy komuś pomagamy, może czasem przekształcić się w ciężar. Kto by pomyślał, że to może nam zaszkodzić? Nadmierna życzliwość może w nieoczekiwany sposób otworzyć drzwi dla ludzi, którzy nie mają takich samych skrupułów, którzy widzą w naszej dobroci okazję do wykorzystania. Dziś dowiesz się o negatywnych skutkach nadmiernej życzliwości, które mogą wpływać na ciebie i twoją przyszłość. Odkryjemy kilka niewygodnych, ale niezbędnych prawd. I aby nie zostawić cię dryfującego na tym morzu refleksji, przedstawiam 6 stoickich strategii, które mają cię chronić, pomóc zapobiec wykorzystywaniu twojej hojności. Te strategie nie mają na celu zmniejszenia twojej hojności, ale znalezienie zdrowej równowagi, w której twoja dobroć nie jest postrzegana jako słabość. Nierealistyczne oczekiwania. Ile razy łapiemy się na zbyt wysokich oczekiwaniach wobec innych. Stoicy zawsze uczyli nas, aby akceptować sytuacje takimi, jakie są i nie opierać naszego szczęścia na działaniach innych. Twierdzą, że dając, nie powinniśmy oczekiwać wiele w zamian, aby uniknąć rozczarowań i praktykować emocjonalne odłączenie. To faktycznie przynosi większy spokój w naszym życiu. Jednak kto potrafi być hojny bez, gdzieś w głębi duszy, oczekiwania czegoś w zamian? Świadomie lub nieświadomie, oddając się całym sercem, zawsze oczekujemy, że inni zrobią dla nas to samo, nawet jeśli to minimum, szczególnie wtedy, gdy najbardziej tego potrzebujemy. Prawda jest taka, że twoje nadzieje na otrzymanie pomocy w zamian często się nie spełniają, a kiedy tak się dzieje, nieunikniony jest wynik. Czujesz się zirytowany, zmęczony, sfrustrowany i rozczarowany.
To pułapka emocjonalna, którą budujemy dla siebie. Obiektywnie patrząc, ludzie cię nie zawodzą, po prostu robią to, co ty też powinieneś robić. Troszczą się o swoje własne obowiązki. Kiedy każdy przejmuje swoje odpowiedzialności, tworzy się zdrowa równowaga, łagodząc ciężar, który nosimy indywidualnie. Dlatego nadszedł czas, aby działać samodzielnie i nie oczekiwać, że inni przyjdą ci z pomocą. Jeśli komuś pomagasz, nie oczekuj niczego więcej niż szczere dziękuję. Ludzie często oczekują twojej pomocy, a zgodnie z zasadami stoickimi ważne jest, aby pamiętać, że prawdziwą wartość ma działanie z cnotą i rozumem, a nie uleganie oczekiwaniom innych. Praktykowanie umiarkowania i rozdzielanie pomocy w zrównoważony sposób pozwala ci kontrolować swoje działania, unikając popadania w wzorce, które mogą negatywnie wpłynąć na twoje zdrowie emocjonalne. Jesteśmy istotami nawyku, a ta skłonność do rutyny prowadzi nas do strefy komfortu, która jeśli nie jest pilnowana, może być niebezpieczna. Kiedy przyzwyczaisz się do ciągłego dawania, ludzie zaczynają oczekiwać, że zawsze będziesz dostępny, aby im pomóc, co prowadzi ich do zaniedbywania swoich własnych obowiązków. To tworzy dylemat. Nie ustalając granic, nie tylko nie doceniasz swojej wartości, ale także jesteś rozliczany, gdy nie spełniasz oczekiwań innych. Rzadko ktoś, kto zależy od twojej pomocy, powie ci, że powinieneś bardziej troszczyć się o siebie. Ci, którzy korzystają z twojej hojności, rzadko mają to empatyczne zrozumienie. Dlatego ważne jest, aby równoważyć swoją gotowość do pomocy z troską o swoje własne dobro i wartość osobistą. Czy kiedykolwiek żałowałeś, że komuś pomogłeś? Podziel się swoją historią w komentarzach, bardzo chciałbym ją przeczytać. Priorytety osobiste często są zaniedbywane. Stoicy zawsze podkreślali znaczenie życia zgodnego z rozumem i cnotą. Ustalanie granic i nadawanie priorytetu naszym własnym obowiązkom jest kluczowe dla utrzymania równowagi i unikania poświęcania naszej autentyczności na rzecz innych. Kiedy poświęcasz się zbytnio priorytetom innych, ryzykujesz unikanie czegoś w sobie, czegoś, co może powodować dyskomfort i niepokój. Twój nastrój ma tendencję do pogarszania się w miarę zaniedbywania własnych priorytetów na rzecz innych. Nie chodzi o to, aby nie pomagać innym, ale o narzucanie granic. Jeśli nie wypełnisz swoich obowiązków, jak zamierzasz komuś pomóc? Samoopieka jest kluczowa dla osiągnięcia dobrostanu. Zanim zaoferujesz komfort innym, musisz czuć się usatysfakcjonowany, spełniony i zadbany. Nie oferuj czekolady, zanim się nią nie delektujesz. Zadbaj o siebie, a potem podziel się tą uwagą ze światem.
Ustalanie granic to także sposób na pokazanie wewnętrznej siły i samokontroli. Kiedy ustalasz granice i praktykujesz samodyscyplinę, demonstrujesz zaangażowanie w swoje własne obowiązki i wartości, zdobywając szacunek innych. Gdy ciągle jesteś dostępny, może wydawać się, że jesteś autorytetem w dziedzinach, w których współpracujesz. Ale to może stworzyć przeciwny obraz. Nie ustalając granic, możesz być postrzegany jako słaby. Mówienie nie może być trudne, ale jest konieczne. Ludzie mogą zacząć bardziej cię szanować, gdy zrozumieją, że cenisz swoje własne priorytety. Zrównoważone relacje są kluczowe dla prosperującego życia. Zapewniają wsparcie emocjonalne, połączenie i poczucie przynależności. Ale te relacje muszą być sprawiedliwe i wzajemnie korzystne. Kiedy partner zbytnio korzysta z twojej dobroci, wszystko staje się obowiązkiem. Zrównoważone relacje opierają się na wzajemności. Wszyscy powinni być gotowi dawać i otrzymywać w sprawiedliwy sposób. Dotyczy to obu stron, niezależnie od płci. Kiedy jesteś zbyt miły, wszystko staje się obowiązkiem. A kiedy znajdziesz się wśród wielu osób, które pojawiają się tylko wtedy, gdy czegoś potrzebują, czas na reewaluację. Filozofia stoicka uczy nas cenić rozeznanie przy wybieraniu, komu pomagać. Możemy odróżnić osoby autentyczne od tych, które nas wykorzystują, unikając marnowania energii na sytuacje, które mogłyby się same rozwiązać. Ludzie, którzy wcześniej byli przyjaciółmi, mogą zacząć cię szukać tylko po to, aby prosić o przysługi. I to, choć pragmatyczne, nie jest sprawiedliwe. Uczenie się unikania wykorzystywania jest kluczowe. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że czasami możesz przyciągać do swojego życia tylko osoby, które zawsze szukają pomocy? Stoicka mądrość uczy nas kultywowania autentycznych i wzajemnie korzystnych relacji. Ale prawda jest taka, że energia, którą emitujemy, ma niesamowitą moc przyciągania pewnych typów ludzi do naszego kręgu. Kiedy emanujemy pozytywnością, przyciągamy osoby pełne optymizmu, hojności i entuzjazmu. Z drugiej strony, kiedy wyczerpujemy się bezkrytycznie, zaczynamy wibrować na niższej częstotliwości, przyciągając tych, którzy zawsze czegoś potrzebują, a nawet oportunistów, którzy nie mają zamiaru rewanżować się. Będąc hojny w sposób niezrównoważony, ryzykujesz rozwinięcie uzależnienia. Stoicy zawsze podkreślali znaczenie umiarkowania i samokontroli. Praktykowanie hojności z samodyscypliną jest kluczowe dla unikania nałogowych wzorców i utrzymania zdrowych relacji. Kiedy niedobór staje się rutyną, Potrzeba zaspokojenia tego braku rośnie, tworząc idealny scenariusz dla emocjonalnych lub behawioralnych uzależnień. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że twoja hojność może budzić podejrzenia? Stoicyzm zachęca nas do działania zgodnie z naszymi wartościami, niezależnie od oceny innych. Ale w rzeczywistości niewielu ludzi jest prawdziwie altruistycznych, a twoja dobroć może budzić podejrzenia. W świecie, gdzie ukryte intencje są powszechne, ludzie mogą kwestionować twoje motywacje, zastanawiając się, czy za twoimi działaniami kryje się jakiś osobisty interes. Chociaż nie jest to sprawiedliwe, taka jest natura ludzka – chronić się przed możliwymi rozczarowaniami. Dlatego ważne jest, aby działać autentycznie i nie oczekiwać uznania za swoje dobre uczynki. Ustalanie zdrowych granic jest jak budowanie płotu wokół swojego ogrodu, chroniąc swoje najcenniejsze kwiaty, zieloną trawę i spokojne otoczenie. W życiu osobistym i zawodowym te granice są kluczowe dla zachowania integralności emocjonalnej, czasu i energii. Bez wyraźnych granic ryzykujesz poczucie przytłoczenia i wykorzystywania. Czy zauważyłeś, że zbyt częsta pomoc może być problemem? Ludzie, którzy przyzwyczaili się do twojej hojności, mogą zacząć oczekiwać, że zawsze będziesz dostępny, aby im pomóc. Kiedy relacja staje się niezrównoważona, z jedną stroną zawsze dającą, a drugą zawsze otrzymującą, może to prowadzić do urazy i frustracji. A kiedy pomagasz zbyt często, możesz znaleźć się wśród wielu złych przyjaciół, tych, którzy pojawiają się tylko wtedy, gdy czegoś potrzebują. Filozofia stoicka uczy nas cenić rozeznanie przy wybieraniu, komu pomagać. Wiedza o tym, jak odróżniać osoby autentyczne od tych, które tylko nas wykorzystują, jest kluczowa dla zachowania energii i unikania niepotrzebnego wyczerpania. Strategie unikania wykorzystywania obejmują naukę mówienia nie, ustalanie priorytetów i dbanie o siebie, zanim wyciągniesz rękę do innych. Strategia 1. Słuchaj swoich uczuć. Wyobraź sobie, że jesteś nawigatorem na wzburzonym morzu, gdzie twoje uczucia są kompasem, który prowadzi twój statek. Stoicy ze swoją starożytną mądrością zawsze cenili samoświadomość. Zwracanie uwagi na swoje uczucia i emocje jest kluczowe dla utrzymania równowagi. Zapytaj siebie, jak się czujesz, pomagając tej osobie.
Czy dajesz z siebie tyle, że czujesz się wyczerpany? Słuchanie swoich uczuć to akt miłości własnej. Jeśli czujesz się przytłoczony, wyczerpany, zirytowany lub wykorzystywany, są to wyraźne sygnały, że nadszedł czas, aby się zatrzymać i zrobić przerwę. Dbaj o siebie tak samo, jak dbasz o innych. Twoje uczucia są cennymi wskaźnikami twojego dobrostanu emocjonalnego. Nie ignoruj ich. Jeśli to zrozumiałeś, napisz w komentarzach: nigdy więcej nie będę ignorować swoich uczuć. Strategia 2. Przestań bać się mówić nie. Mówienie nie może być wyzwalające. To jak postawienie płotu wokół swojego ogrodu, chroniącego najcenniejsze kwiaty przed intruzami. Słowo nie jest potężne, ponieważ definiuje twoje granice i chroni twoją energię. Kiedy mówisz nie, afirmujesz swoje wartości i uznajesz wartość swojego czasu i energii. Mówienie tak na wszystko może wydawać się szlachetne, ale ostatecznie gromadzisz tylko zmęczenie. Stoicy uczą nas znaczenia samokontroli i świadomego zarządzania naszym czasem. Ćwiczenie mówienia nie może być trudne, zwłaszcza jeśli boisz się rozczarować innych. Jednak konieczne jest przezwyciężenie tego strachu, aby uniknąć negatywności w swoim życiu. Kiedy ktoś wymaga od ciebie więcej niż możesz dać, ćwicz mówienie nie, aż poczujesz się z tym komfortowo. Może być pomocne nawet ćwiczenie przed lustrem, przekonując siebie, że jest to jedyny sposób na odzyskanie wolności i unikanie niepotrzebnych ryzyk. Strategia 3. Znajdź czas i miejsce dla siebie. Wyobraź sobie miejsce, gdzie czujesz się całkowicie wolny. Miejsce osobiste, gdzie możesz być sobą bez osądów. Rezerwowanie czasu i miejsca na dbanie o siebie jest fundamentalne. Pomyśl o tym, co naprawdę lubisz robić. Uprawianie sportu, rysowanie, słuchanie muzyki lub jakakolwiek inna działalność, która cię motywuje. Kończenie swoich obowiązków jak najwcześniej i poświęcanie czasu na te zajęcia powinno być traktowane poważnie. To jak ładowanie swoich wewnętrznych baterii. Jeśli ktoś poprosi cię o pomoc w tym czasie, ta osoba musi szanować twoją potrzebę osobistego czasu. Nie wahaj się powiedzieć nie bez wyrzutów sumienia. Korzystaj z tego czasu wyłącznie dla siebie. Jeśli nie chcesz być tak surowy, zaoferuj pomoc w innym momencie, ale zawsze jasno określaj, że twoja dostępność będzie ograniczona, ponieważ masz też swoje własne życie do opiekowania się. Te strategie to nie tylko wskazówki, to praktyki, które mogą odmienić twoje życie. Słuchanie swoich uczuć, mówienie nie, gdy to konieczne i rezerwowanie czasu dla siebie to akty samopielęgnacji i szacunku do samego siebie.
Każdy z tych kroków to ruch w kierunku bardziej zrównoważonego i satysfakcjonującego życia. W końcu dbanie o siebie jest pierwszym krokiem do prawdziwego dbania o innych. Strategia 4. Codziennie kultywuj wdzięczność. Pomyśl, jakby to było budzić się każdego dnia i zanim jeszcze wstaniesz z łóżka, zastanawiać się nad małymi i wielkimi rzeczami, za które jesteś wdzięczny. Praktykowanie wdzięczności to nie tylko ćwiczenie mentalne, ale także potężny sposób na transformację twojej perspektywy. Każdy szczegół się liczy. Słońce świecące przez okno, zapach świeżo parzonej kawy czy uśmiech osoby, którą kochasz. Poświęcając codziennie czas na uznanie tych błogosławieństw, zaczynasz trenować swój umysł, by skupić się na pozytywach. Uczynienie z tego codziennego nawyku może naprawdę być punktem zwrotnym w twoim życiu. Strategia 5. Określ cele i stwórz plan działania. Wyobraź sobie, jakby to było mieć szczegółową mapę, która prowadzi cię do twoich marzeń. Określenie jasnych celów i stworzenie planu działania nie tylko zapewnia poczucie celu, ale także daje motywację niezbędną do posuwania się naprzód. Kiedy dokładnie wiesz, co chcesz osiągnąć, łatwiej jest podejmować konkretne kroki w kierunku tych celów. Zacznij od konkretnych i osiągalnych celów i nie martw się, jeśli postęp będzie powolny. Ważne jest, aby być w ruchu. Z każdym małym krokiem jesteś bliżej swojego ostatecznego celu. Podróż jest równie ważna jak cel. Ciesz się każdą, nawet najmniejszą zwycięstwem i wykorzystaj je jako paliwo do dalszego działania. Strategia 6. Identyfikuj i trzymaj się z dala od energetycznych wampirów. Wszyscy znamy kogoś, kto zdaje się drenować naszą energię przy każdej interakcji. Te osoby, znane jako wampiry energetyczne, mogą zamienić jasny dzień w prawdziwe wyzwanie. Mądrość stoicka uczy nas znaczenia samodyscypliny i rozeznania. Ważne jest, aby rozpoznać, które relacje są korzystne, a które nas emocjonalnie wyczerpują. Trzymaj się z dala od tych, którzy wysysają twoją energię i nie przyczyniają się pozytywnie do twojego życia. Wewnętrzny spokój jest cennym dobrem i bez niego wszystko staje się trudniejsze. Kiedy otaczasz się ludźmi, którzy szanują i podnoszą twoją energię, życie płynie łatwiej. Pomaganie energetycznemu wampirowi to zazwyczaj daremny wysiłek, ponieważ nie są oni zainteresowani rozwiązywaniem swoich problemów, ale raczej ciągłym narzekaniem. Znalezienie równowagi między byciem hojnym a dbaniem o siebie jest kluczowe. Mądrość stoicka przypomina nam, że równowaga jest niezbędna we wszystkich aspektach życia, w tym w hojności. Dając za mało, możemy wydawać się egoistyczni, podczas gdy dając za dużo, możemy czuć się wyczerpani.
zarówno emocjonalnie, jak i finansowo. Wybieranie złotego środka, gdzie możesz priorytetować innych, nie zapominając o sobie, jest często najlepszym podejściem. I zawsze, gdy masz wątpliwości, pamiętaj o znaczeniu mówienia nie. Każda z tych strategii ma moc poprawienia twojego życia w głęboki sposób. Codzienna wdzięczność, określanie celów i unikanie negatywnych wpływów to praktyki, które mogą przekształcić twoją rzeczywistość. Włączenie tych nawyków do swojej rutyny może pomóc w stworzeniu bardziej zrównoważonego, pełnego i satysfakcjonującego życia. A ostatecznie to dążenie do równowagi pozwala nam żyć w sposób bardziej autentyczny i spełniony. Bardzo dziękuję za pozostanie ze mną aż do tego momentu, do jutra.